Ostatnio obejrzałem serial Kod 37 – przestępstwa seksualne. To mnie zainspirowało do refleksji nad gatunkiem zamieszkującym tę planetę i znajdującym się podobno na najwyższym poziomie rozwoju. Kiedyś robiłem sobie stronę internetową i chciałem znaleźć słowa, które są najczęściej wpisywane w wyszukiwarkę. Nie będę ich tutaj przytaczał. Jeśli ktoś jest ciekawy, to może sobie sam zrobić taki eksperyment. Co dominuje w żartach i potocznych rozmowach? Jaka tematyka? W jaki sposób mężczyźni patrzą na kobiety i w jaki sposób się o nich wyrażają? Kiedyś usłyszałem takie dwie złote myśli. Kobieta powiedziała, że dla kawałka kiełbasy i dwóch jajek nie będzie sobie psuć życia. Mężczyzna wyraził to słowami: jeśli ktoś chce się napić piwa, to nie musi całego browaru kupować. Delfiny są jedynymi ssakami obok ludzi, które uprawiają seks dla przyjemności. Jak to wygląda? Kiedy samica urodzi małe, to je pilnuje i co jakiś czas wypycha je na powierzchnię, by zaczerpnęło powietrza. Gdy staje się ona przedmiotem pożądania, to samce odganiają malucha od matki i ono tonie. Dla nich najważniejszy jest seks. Jej też nie pozwalają się wynurzyć, tylko po kolei korzystają z jej ciała. Powiem wam, że byłem w szoku, kiedy się o tym dowiedziałem. Tam nie ma obyczajówki, która ściga przestępców seksualnych. Czy coś takiego jest charakterystyczną cechą istot posiadających wyższą inteligencję? Delfiny również do takich należą. Teraz pozostawiam was z waszymi refleksjami i przemyśleniami, jeśli ktoś będzie się chciał nad tym tematem zastanowić.